Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj kilka słów o tym, jak tutaj u mnie rośnie, jak to wygląda. Także, jak już widać, pomidory się już czerwienieją, zawstydzają. Także już małe co nieco się dało zjeść z tych krzaczków. Dwa krzaki już przestały owocować, to wymieniłem je na nowe. I są one tutaj. To jest jeden, to jest drugi. Tamte koktajlówki po prostu już przestały owocować. Obrodziły w jakieś 7-8 pomidorków małych i na tym zakończyły swoje owocowanie. Także je już wyrzuciłem stąd, wstawiłem nowe, te co tutaj widać właśnie. A te udało mi się krzaki wyhodować z pomidorów, no z tak zwanych wilków. No i ukorzeniłem je w wodzie, przesadziłem do doniczki. No i takie są już krzaczki. Ten już tutaj ma nawet kwiatka widać. Tutaj. Także być może też jeszcze uda się z niego coś zjeść. Takich udało mi się zrobić 4 sztuki. Dałoby się pewnie więcej, ale już odpuściłem sobie. Tak na sprawdzenie, czy się da, czy się nie da. Wychodzi, że się da. No i tak jak tu widać, pomidory mają się w miarę dobrze. Jest to już dzisiaj 1 lipiec. Tak. Miedzianem już tutaj raz potraktowałem, bo prawdopodobnie wkradłaby się tutaj ta zaraza. Tak zapobiegawczo. Myślę, że tutaj dużo strat sobie w tym kwestii nie zrobiłem odnośnie normalnego, nieschemiowanego jedzonka. Czego tutaj nie ogarniam, trochę się przeliczyłem z tym rozrostem melona i tam jest dalej arbuz. To nie sądziłem, że to się aż tutaj tak rozrośnie. Ten melon w tym wiaderku jest z tego samego wysiewu, co tutaj te posadzone bezpośrednio do gruntu. No także jest zdecydowanie kolosalna różnica wielkości. No też ma kwiatki ten w wiadrze, ale to on wielkościowo to odbiega od tych tutaj posadzonych w ziemi bezpośrednio do gruntu. Także jeśli miałoby to wszystkimi warzywami wyglądać, gdyby były w ziemi, a nie w wiadrach, w donicach, tak jak ja tutaj mam te pomidory, no to mogłyby być te pomidory pewnie jeszcze pokaźniejsze. Ale zobaczymy to w przyszłości, jeszcze też to spróbuję.
I tutaj są już też zawiązane te melony. Ciężko mi tu poszukać teraz, gdzie i które. Arbuz też ma już kilka teraz warzyw, tak? Owoców, warzyw zawiązane. Nie wiem, ile teraz właśnie tutaj pozostawić tego do wykarmienia, ale nie wiem, słyszałem, że tam ze 2-3 sztuki. Chociaż wydaje mi się to mała ilość tego. Powinno to się dać więcej jakby wyhodować. No nie wiem, pierwszy raz to w ogóle robię z arbuzem, takie doświadczenie z melonem zresztą to tak samo. I o, tutaj jest jeden. Udało mi się odnaleźć, a tam jest drugi. Gdzieś są jeszcze jakieś kolejne. O, tutaj. I chciałbym te krzaczory już poobcinać, bo mi tu zainfekują całą cieplarnię albo plastykarnię. Także coś będę musiał z tym zrobić, bo tu się nie da za chwilkę przejść. Rośnie sobie bardzo dobrze. No, a pomidory są tu z tej strony również. Trochę przysuszone, jeszcze będzie chyba je podlać. Chociaż ta tutaj linia kroplująca z tą taśmą nie do końca mi się to sprawdza. Być może mam gdzieś po drodze już przytkany filtr, dlatego słabo leci. Podejrzewam, że wąż zamiast tej taśmy byłby lepszy, ale to się tam postaram w następnym nagraniu podzielić tym, co było problemem i jaka była przyczyna tego, że się nie do końca to sprawdza. Także tyle tutaj w mojej cieplarni. Żegnam się z Wami do następnego razu. Pa.